Szanowni Państwo, dla nas wszystkich mieszkańców Węgrowa na pewno jest to ważna chwila i chwila wzruszająca, bo na powstanie Muzeum Węgrowa czekaliśmy wiele lat. Ja pamiętam, że na przełomie lat 70., 80. uczęszczałam do Liceum Ogólnokształcącego imienia Adama Mickiewicza i pamiętam, że już wtedy mówiło się, że takie muzeum w naszym mieście powinno powstać, powinno mówić o historii miasta, historii wielokulturowej, historii wielowiekowej. Ale drodzy Państwo, czasy były różne, brakowało środków, brakowało też miejsca i musiało minąć dużo czasu, żeby taka placówka powstała. W 2013 roku zawiązaliśmy tutaj przy parafii Stowarzyszenie Klasztor Węgrów Centrum Dialogu Kultur. Wtedy naszym księdzem proboszczem, mówię naszym, bo ja jestem tutejszą parafianką, został ksiądz dr Romuald Kosk. Zgromadził nas wokół siebie i zachęcił do działania. Powstało stowarzyszenie, które zaczęło bardzo szybko działać i rozmawialiśmy, co powinno powstać tutaj w klasztorze. Bo że trzeba wyremontować kościół, było wiadomym, trzeba na to pozyskać środki, ale jest klasztor. Pamiętamy jeszcze ten czas, kiedy tutaj były duże hurtownie spożywcze. Pamiętamy też, w jakim opłakanym stanie był ten obiekt. Wielkie wyzwanie. Obiekt najwyższej klasy z przełomu XVII-XVIII wieku, budowany przez włoskich budowniczych według projekta Tylmana van Gameren. A więc najwyższej klasy obiekt barokowy w Polsce. I drodzy Państwo, wielkie wyzwanie, no ale cóż, kiedy się zbiorą siły społeczne, to wtedy wiele można zrobić. I postanowiliśmy, że będziemy zabiegać o to, aby tutaj w przyszłości powstało Centrum Dialogu Kultur, bo oczywiście temu klasztorowi trzeba nadać nową funkcję. I tak, Szanowni Państwo, powstał pomysł Centrum Dialogu Kultur. Wiele wieczorów spędzonych na tym, żeby też opracować całą ideę tego. Powstał projekt architektoniczny. Pani architekt, pani Renata Dębiec-Jaszczur przygotowała ten projekt i drodzy Państwo, wtedy złożyliśmy wniosek do funduszy norweskich. Niestety nie udało się środków pozyskać, ale po wielu latach, pracując jeszcze nadal nad tym pomysłem, złożyliśmy po raz kolejny wniosek do funduszy, do programów transgranicznych i uzyskaliśmy środki na rewitalizację tego klasztoru. I tutaj już niedługo, bo w przeciągu 2 lat powstanie Centrum Dialogu Kultur. Także ta sala, wszystko co tutaj wokół Państwo widzicie, ten wirydarz, który jest z tej strony, już ksiądz proboszcz tam nie będzie siał marchewki, sadził pomidorów, bo tam już będzie duża sala, szanowni Państwo, konferencyjna, zadaszona szklanym dachem. Projekt bardzo ciekawy, najważniejsze, że są pieniądze, niedługo będą przetargi i będzie to działało jako tak instytucja kultury o charakterze też edukacyjnym i społecznym. I zastanawialiśmy się, co umiejscowić w podziemiach klasztoru.
Wspaniałe cztery korytarze, one nie były drożne, to widzieliście Państwo, tu widać na zdjęciach, w jakim to było stanie kilkanaście miesięcy temu. Tam zeszliśmy na dół, to tak trochę nas to przerażało, czy to się uda, prawda, jak to będzie wszystko funkcjonowało, ale udało się, ogrom pracy wykonany. I te podziemia teraz stanowią piękną całość. Zobaczcie Państwo, jak zejdziecie, to zobaczycie, jakie klimatyczne są te wnętrza. I postanowiliśmy, że no tam najlepiej, gdyby powstała właśnie ekspozycja muzealna poświęcona historii naszego miasta. Jest o czym opowiadać, bo początki Węgrowa to są początki wieku XV. Prawa miejskie uważa się, że Węgrów otrzymał w 1441 roku z rąk księcia mazowieckiego Bolesława IV. Ale historycy, badając historię Węgrowa, potrafią udowodnić, że musiało się stać to dużo wcześniej i że prawdopodobnie Węgrów zyskał prawa miejskie z rąk któregoś z wielkich książąt litewskich. A więc przebogata historia, ale to, co jest wielką wartością, to właśnie jest to, o czym mówił pan premier, o czym mówił ekscelencja ksiądz biskup, także nasz ksiądz proboszcz, to jest wielokulturowość Węgrowa. Miasto zamieszkałe przez ludzi różnych wyznań, różnych narodowości. Wspaniałe bogactwo, szanowni państwo. Przez wiele wieków żyli tutaj, tworząc wspólnotę i katolicy, i ewangelicy, i Żydzi, także ludność wyznania prawosławnego. Stanowili wspólnotę. Kiedy historycy, wspaniali nasi historycy, dr Grzegorz Ryżewski, pan dr Michał Gochna, Roman Postek, pan mecenas Niemirka, pan profesor Radosław Jóźwiak, kiedy pracowali nad tą historią, to docierali też do nowych dokumentów, bo prowadzili też badania naukowe, tworząc właśnie materiały do tej ekspozycji, do tego scenariusza. I mówi, że na kartach historii nie ma żadnych wzmianek o jakichś pogromach, konfliktach, mimo że przecież wiemy, no był czas, że kiedy na przykład byli właścicielami miasta Kiszkowie czy Radziwiłłowie, oni byli wyznania ewangelickiego, więc no cóż, no to na przykład bazylika, prawda, ta główny kościół, kościół farny, wtedy przeszedł, stał się zborem kalwińskim, tak? No ale to no, pewnie to wywoływało jakieś niezadowolenie, ale nie było jakichś konfliktów. Na kartach historii nie ma takich wzmianek. I szanowni Państwo, nawet to, co podkreślał pan doktor Michał Gochna, były wspólne cechy rzemiosł dla Polaków, dla ludności pochodzenia właśnie polskiego, żydowskiego, mieli wspólne cechy rzemiosł, a więc nie rywalizowali ze sobą, współpracowali. I ta współpraca miała miejsce na przestrzeni wieków. O tym chcemy opowiadać, bo historia Węgrowa to jest historia takiego typowego polskiego, wielokulturowego miasteczka.
Węgrów wyróżnia się tym, szanowni państwo, że ma wspaniałe zabytki. To są takie materialne znaki przeszłości, wspaniałej przeszłości. O profesor Mariusz Karpowicz o Węgrowie mówił i pisał, że to jest perła baroku, tak? Porównywał Węgrów do najpiękniejszych miast włoskich. Właśnie za sprawą tych wspaniałych kościołów, klasztorów, tego zespołu poreformackiego, bazyliki, kościoła ojców komunistów. Mamy przecież wspaniałe dwie też świątynie ewangelickie, Dom Gdański, czyli faktorię kupców gdańskich, a więc to są takie namacalne znaki naszej przeszłości, wspaniałe zabytki, które świadczą o wielkiej mądrości właścicieli Węgrowa, bo to przecież oni tutaj ściągali wybitnych artystów, Tylmana van Gameren, o którym wspomniałam, czy braci Czeronik, czy Michała Anioła Palloniego. To przede wszystkim są fundatorzy z rodziny Krasińskich. Jan Kazimierz Krasiński, dzisiaj właśnie, tak jak ksiądz proboszcz powiedział, przypada 350. rocznica jego śmierci. On w 1664 roku odkupił od Bogusława Radziwiłła Węgrów i tu zaczęły być czynione te wielkie fundacje. Potem Jan Dobrogost Krasiński, szanowni państwo. No i cóż, i mamy to wspaniałe dziedzictwo, które nas bardzo cieszy, wyróżnia nas spośród innych miast w Polsce, ale też, szanowni państwo, no jest wielkim zobowiązaniem, prawda? Bo obiekty zabytkowe wymagają nakładów i to nie może być tylko tak, że o te obiekty sakralne dbają tylko księża. My musimy wszyscy ich w tym dziele wspierać, bo to są naprawdę bardzo wymagające obiekty, wymagające ogromnych nakładów. I bardzo, bardzo chciałam serdecznie podziękować panu premierowi, panu ministrowi, panu profesorowi Piotrowi Glińskiemu. Panie ministrze, bardzo serdecznie dziękujemy za te wszystkie wsparcia, jakie w postaci środków finansowych otrzymaliśmy z Ministerstwa Kultury. Z całego serca dziękuję. To jest w przeciągu ostatnich lat bardzo duża kwota, 1 700 000 złotych, szanowni państwo, ale przecież ten dobry klimat dla ochrony zabytków, on trwa, bo te środki, które w ostatnich latach przez rząd, który reprezentuje pan premier, zostały przeznaczone na zabytki, one zostały zwielokrotnione. Tych pieniędzy jest dużo więcej. Nie tylko na ochronę zabytków, również na inne działania, 34 programy operacyjne, budżet kultury. Szanowni Państwo, jestem człowiekiem kultury, no całe swoje życie zawodowe przepracowałam w instytucjach kultury. Pamiętam, jak się kiedyś mówiło, walczyło się o 1% w budżecie na kulturę, a teraz jest 1,1%, ponad 4 miliardy złotych w budżecie państwa na kulturę. To są naprawdę, szanowni państwo, wielkie pieniądze. Potrzeb też jest dużo, ale nigdy takich środków na kulturę nie było. Z całego serca, panie premierze, dziękuję za taką dobrą politykę kulturalną i politykę historyczną. To jest ważne. Politykę historyczną.
Ta polityka historyczna w takim wymiarze narodowym, szanowni państwo, wielkie instytucje, Muzeum Historii Polski, Muzeum II Wojny Światowej, Muzeum Żołnierzy Wyklętych w Ostrołęce, niedawno byliśmy też na otwarciu tej placówki. I też takie małe muzea, jak chociażby to. I też znalazły się środki, żeby je wesprzeć, bo państwo polskie, bo rząd polski, bo polski minister kultury i dziedzictwa narodowego widzi potrzebę wspierania takich działań, takich ambicji i aspiracji lokalnych społeczności. Bo te muzea są ważne dla nas. One tworzą naszą lokalną tożsamość, tożsamość młodych ludzi, tak? Więc drodzy Państwo, dzięki temu wsparciu mogliśmy to muzeum stworzyć. Pieniądze z Ministerstwa Kultury, Szanowni Państwo, i Dziedzictwa Narodowego, od sponsorów i wielka, wielka praca społeczna. Ja muszę to podkreślić, że wszyscy, którzy pracowali przy stworzeniu tego muzeum, pracowali społecznie. Setki godzin pracy poświęcone w archiwach, tutaj na spotkaniach, na plebanii u księdza proboszcza, praca historyków, społeczników. Naprawdę, drodzy Państwo, wielkie brawa dla całego tego wspaniałego zespołu. W dzisiejszych czasach, szanowni Państwo, kiedy każdy jest zabiegany, każdy z nas ma mnóstwo różnych zajęć, znalezienie jeszcze czasu na pracę społeczną i to taką wymagającą, bo przecież tak jak dla historyka, to nie jest, że on sobie coś tam, prawda, napisze, on to musi zbadać, on to musi udokumentować. To jest na pewno wielka rzecz. Chciałam bardzo serdecznie podziękować księdzu proboszczowi, bo to właściwie księdza proboszcza decyzje, odwaga w działaniu, determinacja, ogromna pracowitość, zaangażowanie, bo ksiądz proboszcz odpowiada przecież za cały ten obiekt, za kościół, za klasztor, za parafię, za sprawy duchowe, za to wszystko odpowiada, a jeszcze przecież no, musi tutaj, prawda, dźwigać te wspaniałe obiekty zabytkowe i czyni to naprawdę z takim wielką wrażliwością. Podkreślam to, bo przecież tutaj pan profesor, generalny konserwator zabytków mazowiecki przywozi tutaj profesorów, historyków sztuki, a oni tutaj, prawda, oceniają to i podziwiają, że to wszystko, co jest tutaj robione, jest robione według najwyższej klasy sztuki konserwatorskiej. Księże proboszczu, z całego serca za to dziękuję. Dziękuję Markowi Sobiszowi, panu doktorowi Markowi Sobiszowi. Marku, wykonałeś ogrom pracy, byłeś od początku przy tym projekcie do samego końca. Ktoś to musiał spinać, szanowni państwo, te prace historyków, te sprawy finansowe, ktoś musiał pilnować rozliczeń, później wykonania całego tego projektu, montażu. Marek był tutaj cały czas od początku do końca. Marku, naprawdę z całego serca ci dziękuję i Marek będzie tutaj dalej odpowiadał za muzeum. Takie są decyzje księdza proboszcza, również nasze stowarzyszenia. Będzie wspaniale nie tylko opowiadał o tej historii, opowiadał o tym muzeum, o historii naszego Węgrowa, oprowadzał po muzeum, będzie też po prostu dbał o jego dalszy rozwój. Także jeszcze raz poproszę o brawa dla Marka Sobisza. Szanowni Państwo, jeszcze a propos tych zabytków naszych węgrowskich, którymi się tak wszyscy zachwycamy. Jest tutaj pan dyrektor Roman Postek, historyk sztuki, który też jest członkiem, założycielem naszego stowarzyszenia, jest dyrektorem Muzeum na Zamku w Liwie. I pamiętam, jak kiedyś na jakimś spotkaniu Roman Postek powiedział, że wyobraźcie sobie Węgrów 100 lat temu, może nawet 80 lat temu, same drewniane domy, tam kilka może kamienic tylko przy rynku i te dwa potężne kościoły, klasztory, jak wielkie białe statki na morzu. To tak przemówiło nam do wyobraźni, szanowni państwo, bo rzeczywiście przecież tutaj była w większości drewniana zabudowa, małe domy, jeszcze część przecież z nich została i te wielkie, wspaniałe dwie fundacje, które zostały uczynione przez Jana Kazimierza Krasińskiego i Jana Dobrogosta Krasińskiego. Jan Dobrogost Krasiński, fundator Pałacu Rzeczpospolitej, najpiękniejszego pałacu tamtych czasów, gdzie teraz jest siedziba Biblioteki Narodowej. Kazał się pochować w Węgrowie, w podziemiach kościoła. Pokochał Węgrów, ostatnie lata życia tutaj spędził, mieszkał w Krasnym Brodzie, teraz to jest Stara Wieś, ale pokochał Węgrów, tutaj sobie zażyczył, że ma być pochowany, jest pochowany i myślę, że dzisiaj też zejdziemy do tych podziemi, żeby pomodlić się za jego duszę i podziękować mu i złożyć mu hołd za to wszystko, co uczynił dla naszego miasta, ale i dla Polski, bo był wielkim fundatorem, miłośnikiem sztuki i sprowadzał do Polski artystów z całej Europy. Szanowni Państwo, długo by można o Węgrowie mówić, a każdy z nas, mieszkańców Węgrowa, w swoim mieście jest zakochany, to mógłby nie tylko cały dzień, ale jeszcze i dłużej o tym opowiadać. Nie chcę już Państwa absorbować swoją osobą. Jeszcze raz wszystkim bardzo, bardzo serdecznie dziękuję. Księdzu biskupowi, księżom biskupom, panu rabinowi, księdzu pastorowi, wszystkim kapłanom za obecność, bo Państwo swoją obecnością, też udziałem w tych uroczystościach podkreślacie, że właśnie te nasze wspólne korzenie, te wspólne korzenie w dawnej Rzeczpospolitej, wielokulturowej Rzeczpospolitej, to jest dla nas wszystkich ważne, bo ta tożsamość, jak mówi pan premier, ona się wtedy rodziła, ona się w nas umacnia.